Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty. Znowu Kamil Minda, witaj.
Witam, witam.
Kolejny mocny bój przed tobą. Daniel Omielańczuk, boks, małe rękawice. Pierwsze pytanie, dlaczego taka formuła?
To nie ode mnie zależne. Ja chciałem walki w MMA. Przyjęliśmy walkę w boksie, no bo już nie było innego wyjścia. Po raz kolejny idę na rękę przeciwnikowi i bijemy się w boksie.
No bo zadałem to pytanie nie bez przyczyny, bo pytałem o to samo Daniela Omielańczuka, no i on powiedział, że nie będzie ustępował Mirkowi Oknińskiemu, który krzyczy, że musi być MMA i takie warunki stawia.
No ciężko mi się do tego odnieść, no tutaj no ja też chciałem w MMA, no bo Daniel jakby nie było, no to jest taką naszą polską legendą MMA, no i chciałbym właśnie sprawdzić jego umiejętności w MMA, a on zastawia się trenerem, no niech tak będzie. Ja idę mu na rękę, bijemy się w boksie, choć nie będę ukrywał, że no zależało mi na MMA.
Jakie emocje towarzyszą tobie i jakie emocje towarzyszą tobie, jak myślisz o Danielu Omielańczuku?
Wiesz, Daniel to dla mnie bardzo duże wyzwanie. Miałem z nim przyjemność kiedyś trenować. Każdy wie, jak się trenuje, sparuje z Danielem. Daniel się znęca nad nowymi zawodnikami, nie ma dla nikogo litości. Moim zdaniem tak trochę udaje to takiego dobrego, a tak naprawdę wyżywa się na młodych, na nowych zawodnikach. Dlatego chciałbym po prostu pokazać, że nie zmarnowałem czasu, tylko po prostu szlifowałem formę, poprawiałem swoje umiejętności, bo wiedziałem, że kiedyś Daniel stanie na mojej drodze jeszcze raz.
On powiedział właśnie sam, wyszedł jakby z tą informacją, że nie było takiej sytuacji, że on się znęcał czy coś takiego.
No, a co on ma powiedzieć teraz? No, ja tak odczułem, no nie, to są moje odczucia, no nie.
Jak to właśnie wyglądało?
Wiesz, no robiliśmy sparring, ja w dużych rękawicach, a on założył sobie małe, no i bił mnie, no nie. No i tak to wyglądało.
Dobra, on też ma dużą niechęć i dużą urazę do Mirka Oknińskiego.
Wiesz, no to co między nimi jest, także to nie mi się wypowiadać, bo tak naprawdę nie znam tej ich historii, tylko z jakichś tam opowiadań, ale tak no nie chcę się wypowiadać, bo nie wiem do końca, jak tam było, co między nimi tam, do czego doszło i co miało miejsce między nimi. Ja będę się wypowiadał na swój temat i na moje podejście do tej walki. Jeśli oni mają sobie coś do wyjaśnienia, no to niech sobie wyjaśniają. Za bardzo nie chcę komentować ani wnikać w tą całą ich sytuację, która jest pomiędzy nimi.
Daniel gdzieś tam zarzucił Mirkowi Oknińskiemu, że on ma za duży wpływ na zawodników, że za dużo decyduje i też powiedział, że ty jesteś dorosłym facetem, a jednak decyduje za ciebie i podejmuje decyzję Mirek Okniński. Że tak nie powinno być jego zdaniem.
Wiesz, Nasz wspólny interes mój i trenera jest taki, żeby zawalczyć z Danielem. Chcieliśmy to zrobić w MMA. Ja chciałem, trener chciał.
Daniel nie chciał.
Daniel nie chciał. Bijemy się w boksie. Dogadaliśmy się obydwaj. Daniel chce w boksie. No i ja już teraz chcę w boksie też. Także no nie wiem, co tu decydować, no nie? No, obydwaj jesteśmy zdecydowani. Tutaj trener, no jakby nie było, no musiał być pomiędzy nami, ponieważ jest moim menadżerem też. Także no siłą rzeczy jest między nami, no nie? I może nie decydować, może nie decydować, po prostu proponuje mi, no bo przecież jeśli ja bym nie chciał, to bym nie walczył, no nie? No, a ja się zdecydowałem, no bo i tak ostateczna decyzja należy do zawodnika.
Dobra, a ta walka to będzie w jakiś sposób odpowiedzenie na to, co ci zrobił Daniel Omielańczuk kiedyś, jeśli chodzi o ten sparring? Masz do niego taki uraz?
No tak jak Ci wcześniej powiedziałem, jak najbardziej, no chcę pokazać, że po prostu nie zmarnowałem czasu i dalej tam siedzi mi to w głowie, że kiedyś Daniel no tak no trochę mnie tak <laughs> powiem spoturbował, skrzywdził mnie na sparingu, ale ja teraz ja muszę pokazać, że teraz już poszedłem poziomem dużo, dużo, dużo wyżej i no co mogę jeszcze o tej walce powiedzieć, że no jestem bardzo zadowolony i wiesz, no to taki może mocne słowo, ale to taki zaszczyt nawet, żeby z Danielem walczyć, no nie?
No to mi chodzi właśnie. No.
A druga sprawa, jestem w Federacji Freakowej, a mam walki z mocnymi zawodnikami sportowo, no i to mnie cieszy, że mimo wszystko nie biję się z jakimiś klaunami, tylko naprawdę z poważnymi zawodnikami i z poważnymi gościami, no nie?
No Labryga teraz Minda na pewno nie można mówić, że... Może Labryga teraz Omielańczuk na pewno nie można mówić, że bijesz się z klaunami.
No nie, no dlatego widzisz, no. Ja wybrałem taką drogę, bo pewnie mi będą zarzucali, że wybrałem federacje freakowe, nie sportowe, bo sprzedałem się dla pieniędzy, no ale ja uważam, że wręcz przeciwnie. Walczę z mocnymi zawodnikami, bo Daniel Omielańczuk to jest bardzo znane nazwisko. Nikt mi teraz nie może zarzucić, że sobie wybieram jakieś łatwe pieniądze, no nie?
Dobra, a jak skomentujesz to, co ostatnio działo się na linii Wielki Bu, Denis Załęcki, ich walka, te potem oświadczenia. Jak ty oceniasz całą tę sytuację?
No, rozczarował mnie Denis, wiesz, Denis no, ma trudną historię życia, bo zaczął karierę od takiego prawilniaka, teraz w ogóle wszystko się jego kariera odwróciła o 180 stopni. Teraz powoli staje się pośmiewiskiem. Nie wiem, czy te pieniądze są warte tego wszystkiego, no to Denis musi zadecydować, no bo tak naprawdę też ludzie się pewnie od niego poodwracają i już pewnie się dużo odwróciło. To Denisa sprawa, no coś ma nie tak Coś nie tak z głową u niego nie gra, bo znam Denisa z wcześniejszych startów i z wcześniejszych lat, bo to w ogóle był całkowicie inny zawodnik, no nie?
Duża zmiana teraz.
No teraz jest jak przestraszony tchórz. Nie wiem, kto mu to zrobił, czy mu ktoś po prostu wybił to MMA z głowy, no ale on naprawdę kiedyś naprawdę prezentował inny poziom, a ktoś kiedyś powiedział, że głowa jest najważniejsza, że to 80%, no i tutaj u niego to jest chyba rzeczywiście tak jak on zresztą mówi, że to tam nie gra wszystko, no nie?
A twoim zdaniem jest jeszcze szansa, żeby Denis Załęcki wrócił do tego, co było kiedyś?
Jasne, że tak. No szansa jest zawsze. Jest jeszcze młody, no nie? Jak sobie wszystko poukłada, no to wszystko przed nim, tak? Tylko że musi sobie to naprawdę wszystko ogarnąć i może wróci silniejszy, no nie?
A ty widziałbyś walkę twoją z Denisem Załęckim?
Wiesz, no bardziej bym, jeśli ja już mam iść tą drogą, no nie, no to wolałbym się bić ze zwycięzcą tej walki. Wielki Bu, Denis Załęcki, Wielkim Bu, no nie? Raczej wolałbym stawiać sobie wyzwania, nie?
O tym też się dużo, o tym też się mówi o tej walce twojej z Wielkim Bu, że jest to mocny potencjał.
A może dojdzie do niej, no nie? Zobaczymy, co włodarze zaproponują, ale jak najbardziej czemu nie, no nie? Może wreszcie w MMA zawalczę.
No właśnie chciałem powiedzieć, że chyba z Wielkim Bu nie ma co liczyć na MMA, nie?
No właśnie, znowu to i tu znowu, kurczę, wracamy do początku, że znowu będziemy walczyć w formule tej, którą przeciwnik sobie zażyczy. Ja, jako że no nie jestem aż taką gwiazdą, dlatego to nie ja sobie wybieram formułę, nie ja wybieram sobie przeciwników, tylko to właśnie oni, no nie? I ja dlatego jestem tak trochę na takim bocznym torze, zawsze jak taki underdog, no ale no niestety, czy trzeba się przebijać i co? No nie boimy się wyzwań i jedziemy z tym.
Z każdym.
Z każdym i z każdą formułą i z każdym przeciwnikiem.
No super, no to czekamy na waleczkę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również, pozdrawiam.
Najlepsze antyfakty w internecie.